Nie trać czasu na samodzielne przedzieranie się przez dokumentację konkursową. Konsultacje z zespołem OpenZUS to najbardziej optymalny sposób, abyś ocenił swój potencjał w tym konkursie. Podczas konsultacji ustalimy koncepcję merytoryczną projektu, określimy, o jaką kwotę możemy walczyć oraz jakie zaangażowanie po obu stronach będzie potrzebne, aby wspólnie wygrać ten konkurs. Każdego roku konkurs wygrywa tylko około dwadzieścia procent wnioskodawców, czyli zdecydowana większość odpada. Nie idź na ślepo, najpierw dobrze oceń sytuację i przygotuj się do działania. Skorzystaj z naszej wiedzy i wieloletniego doświadczenia, bo w tym konkursie rzeczywiście diabeł tkwi w szczegółach. Jeżeli po konsultacjach zdecydujesz się na dalszą współpracę, koszt procesowania wniosku zostanie pomniejszony o koszt konsultacji. Spotkanie przeprowadzimy w dowolnej, wygodnej dla Ciebie formule, również z wizytą na miejscu realizacji projektu. Jeżeli zdecydujesz się na konsultację w formie wideokonferencji, to zawsze spotkasz się również ze mną. Będzie mi niezmiernie miło. Konsultację możesz zamówić przez formularz kontaktowy na dole strony. Do zobaczenia!